To była jedna z najciemniejszych chwil we współczesnej historii Kościoła katolickiego i całego świata. trzynastego maja roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego wydarzyło się coś, co zatrzymało oddech milionów ludzi na całym globie. Na placu Świętego Piotra w Rzymie, podczas tradycyjnej audiencji generalnej, rozległy się strzały. Jan Paweł drugi, duchowy przewodnik dla setek milionów wiernych, został poważnie postrzelony przez tureckiego zamachowca Mehmeta Ali Agcę. W tym filmie cofniemy się w czasie, śledząc losy Karola Wojtyły od dzieciństwa w Wadowicach, przez jego drogę kapłańską i biskupią, aż do wyboru na papieża. Przyjrzymy się też życiu i motywacjom Ali Agcy oraz szczegółowo opiszemy zamach, który zmienił historię Kościoła. Omówimy również duchowe i polityczne konsekwencje tego wydarzenia oraz cudowną opowieść o przebaczeniu. Młodość Karola Wojtyły. Karol Wojtyła przyszedł na świat osiemnastego maja roku tysiąc dziewięćset dwudziestego w Wadowicach, małym mieście położonym niedaleko Krakowa. Jego życie od najmłodszych lat było naznaczone stratą i cierpieniem. Matka Karola, Emilia, zmarła, gdy chłopiec miał zaledwie dziewięć lat. Trzy lata później stracił starszego brata Edmunda, lekarza, który zaraził się szkarlatyną od jednej ze swoich pacjentek. W wieku dwudziestu jeden lat Karol został sierotą, gdy zmarł jego ojciec. W tych bolesnych chwilach Karol znalazł ukojenie w modlitwie i nauce. Był utalentowanym uczniem, pasjonował się literaturą, teatrem i językami. Studiował filologię polską na Uniwersytecie Jagiellońskim, lecz jego studia zostały przerwane przez wybuch drugiej wojny światowej. W czasach okupacji niemieckiej pracował fizycznie w kamieniołomach oraz w zakładach chemicznych, aby uniknąć wywózki do Niemiec. W tym samym czasie poczuł powołanie do kapłaństwa. W tajemnicy przed okupantem wstąpił do podziemnego seminarium duchownego prowadzonego przez kardynała Adama Stefana Sapiehę. Ten okres ukształtował jego duchowość i przygotował do przyszłej misji pasterskiej. Kapłaństwo i droga do papiestwa. Karol Wojtyła otrzymał święcenia kapłańskie pierwszego listopada roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. Następnie wyjechał do Rzymu, gdzie kontynuował studia teologiczne na papieskim Uniwersytecie Angelicum. Po powrocie do Polski podjął pracę duszpasterską i naukowo-dydaktyczną, prowadząc wykłady z etyki i filozofii na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. W roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym został mianowany biskupem pomocniczym Krakowa, a sześć lat później arcybiskupem metropolitą. Papież Paweł szósty wyniósł go do godności kardynała w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Karol Wojtyła brał udział w Soborze Watykańskim drugim, gdzie aktywnie angażował się w dyskusję nad przyszłością Kościoła. Po nagłej śmierci Jana Pawła pierwszego W październiku roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego kardynałowie zebrali się na konklawę, które zakończyło się historycznym wyborem Polaka na papieża. Karol Wojtyła został Janem Pawłem drugim, pierwszym papieżem spoza Włoch od czterystu pięćdziesięciu lat. Kim był Mehmet Ali Agca? Mehmet Ali Agca urodził się czternastego stycznia roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego w tureckim mieście Malatya. W młodości zszedł na drogę przestępczą, z czasem związując się z nacjonalistyczną, paramilitarną organizacją Szare Wilki. Organizacja ta znana była z brutalnych akcji wymierzonych w lewicę, mniejszości narodowe i religijne oraz Zachód. Agca był człowiekiem inteligentnym, ale bezwzględnym. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym zastrzelił tureckiego dziennikarza Abdiego Ipekciego, po czym został schwytany i osadzony w więzieniu. W tajemniczych okolicznościach udało mu się jednak uciec i przedostać do Europy. Wkrótce potem zaczął planować zamach na Jana Pawła drugiego. Oficjalnie nieznane są konkretne powody wyboru tego celu. Niektórzy eksperci twierdzą, że za Agcą mogły stać służby wywiadowcze krajów komunistycznych, zaniepokojonych antykomunistycznym przesłaniem papieża z Polski. trzynastego maja roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego Plac Świętego Piotra w Watykanie był miejscem, które miało na zawsze zmienić historię Kościoła katolickiego oraz losy jednego z największych papieży, Jana Pawła drugiego. Tego dnia, podczas tradycyjnej audiencji generalnej, tysiące wiernych zebrało się, by zobaczyć papieża, uśmiechnąć się do niego, usłyszeć jego słowa, a niektórzy dotknąć jego dłoni. Tłum był radosny, atmosfera pełna duchowego uniesienia. O godzinie siedemnastej siedemnaście Jan Paweł drugi pojawił się w Papamobile, białym, odkrytym pojeździe, który powoli przemieszczał się po placu. Papież uśmiechał się i błogosławił zebranych. Wśród tłumu znajdował się jednak człowiek, który miał inne zamiary. Mehmet Ali Agca, obywatel Turcji, członek radykalnej organizacji Szare Wilki, stał w tłumie z pistoletem Browning kaliber dziewięć milimetrów. W pewnym momencie, kiedy papież zbliżył się do sektora, w którym stał Agca, terrorysta wyciągnął broń i oddał kilka strzałów. Dwie kule trafiły Jana Pawła drugiego, jedna w brzuch, druga w dłoń i ramię. Trzecia kula raniła jedną z zakonnic, siostrę Rosarię, która również znajdowała się blisko Papamobile. Plac Świętego Piotra ogarnęła panika. Ludzie krzyczeli, niektórzy płakali, inni padli na kolana i zaczęli się modlić. Ochrona natychmiast zareagowała, a papieża przewieziono do kliniki Gemelli. Operacja Modlitwa i Cud Życia. Jan Paweł drugi był w stanie krytycznym.
Kule przeszły niebezpiecznie blisko tętnic i narządów wewnętrznych. Operacja trwała wiele godzin. Cały świat zatrzymał się. Miliony ludzi modliły się o życie papieża. W szpitalu, jak i na całym globie, odmawiano różaniec. Sam papież, jeszcze na noszach, zanim stracił przytomność, szeptał: Maryjo, Matko moja, Maryjo. Lekarze ostatecznie uratowali jego życie. Był to cud, jak później określili nie tylko wierni, ale i sami lekarze. Jan Paweł drugi powiedział później: jedna ręka strzelała, inna prowadziła kulę. Uważał, że ocalał dzięki wstawiennictwu Matki Bożej Fatimskiej, której objawienie miało miejsce dokładnie trzynastego maja, tego samego dnia, w którym doszło do zamachu. Proces Ali Agcy i jego lata w więzieniu. Ali Agca został natychmiast zatrzymany przez włoską policję. Nie stawiał oporu. Miał przy sobie fałszywe dokumenty. Podczas śledztwa zachowywał się dziwnie. Raz mówił o samotnym działaniu, innym razem sugerował spisek międzynarodowy. Włoski sąd nie miał wątpliwości co do jego winy. W lipcu roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego został skazany na dożywotnie więzienie. Ali Agca stał się postacią tajemniczą i kontrowersyjną. W kolejnych latach pojawiały się różne teorie dotyczące inspiratorów zamachu. Niektórzy wskazywali na wywiad radziecki K G B, inni na bułgarskie służby, a jeszcze inni na islamskich radykałów. Do dziś nie wszystkie okoliczności zamachu zostały całkowicie wyjaśnione. Spotkanie papieża z zamachowcem. Akt przebaczenia. Dwa lata po zamachu, w grudniu roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego Jan Paweł drugi odwiedził Ali Agcę w rzymskim więzieniu Rebibbia. Spotkanie to, udokumentowane przez media, stało się jednym z najbardziej symbolicznych gestów w historii Kościoła. Papież nie tylko odwiedził człowieka, który próbował go zabić, on mu przebaczył. Rozmowa trwała około dwudziestu minut. Papież i zamachowiec rozmawiali w cztery oczy. Do dziś nie wiadomo, o czym dokładnie mówili. Po spotkaniu Jan Paweł drugi powiedział jedynie: to, co było między nami, pozostaje między nami. Ten gest przebaczenia był świadectwem głębokiej wiary i chrześcijańskiej miłości, którą papież żył każdego dnia. Późniejsze życie Ali Agcy. W roku dwutysięcznym, na prośbę Jana Pawła drugiego, prezydent Włoch ułaskawił Ali Agcę. Został deportowany do Turcji, gdzie czekał go kolejny wyrok za wcześniejsze przestępstwa, w tym udział w zamordowaniu dziennikarza Abdiego Ipekciego. Ostatecznie został zwolniony z tureckiego więzienia w roku dwa tysiące dziesiątym po odbyciu kary. Od tamtej pory Agca pojawiał się sporadycznie w mediach, wydawał książki, wygłaszał dziwaczne teorie, w których przedstawiał się czasem jako Mesjasz, innym razem jako ofiara polityki światowej. Choć Ali Agca od piętnastu lat przebywa na wolności, jego życie pozostaje naznaczone piętnem zamachu na jednego z najbardziej ukochanych papieży w historii.
Jan Paweł drugi, który przeszedł przez cierpienie, nie tylko przeżył, ale uczynił z tego wydarzenia duchowe świadectwo. Po zamachu stał się jeszcze silniejszym orędownikiem pokoju, miłości i przebaczenia. Dziedzictwo Jana Pawła drugiego, papieża przebaczenia. Dziś, patrząc na zamach z perspektywy czasu, widać, jak wielkie duchowe znaczenie miało tamto wydarzenie. Papież, który z trudem wracał do zdrowia, pokazał światu, że chrześcijaństwo to nie tylko liturgia, to przede wszystkim życie według Ewangelii. Przebaczył człowiekowi, który chciał go zabić. Wskazał światu, że zło nie ma ostatniego słowa. Jan Paweł drugi był papieżem dialogu, pojednania i odwagi. Przemierzył cały świat. Spotykał się z ludźmi różnych religii, wzywał do pokoju, odwiedził ponad sto krajów, w tym swoją ukochaną Polskę, osiem razy. Jego nauczanie wciąż inspiruje miliony ludzi, a jego świętość została potwierdzona kanonizacją. Historia zamachu na Jana Pawła drugiego i postać Ali Agcy to opowieść o cierpieniu, zmaganiu się dobra ze złem, ale przede wszystkim o przebaczeniu. Papież, który mógł nienawidzić, wybrał miłość. Człowiek, który przelał krew, usłyszał słowa: wybaczam ci. Ali Agca może być dziś wolny fizycznie, ale duchowa wolność należy do Jana Pawła drugiego, człowieka, który przeszedł przez ogień i wyszedł z niego jeszcze silniejszy. Ten materiał niech będzie przypomnieniem o sile modlitwy, o potędze miłosierdzia i o tym, że nawet najciemniejsza noc może stać się początkiem poranka. Jeśli uważasz ten materiał za wartościowy, zostaw komentarz, subskrybuj kanał i podziel się nim dalej. Niech przesłanie Jana Pawła drugiego dotrze do kolejnych serc. Zanim zakończymy ten film, zapraszam Cię do chwili ciszy, zadumy i wspólnej modlitwy za świętego Jana Pawła drugiego. Człowieka, który nie tylko zmienił losy Kościoła, ale i wpłynął na miliony serc na całym świecie. Jego życie, od dzieciństwa w Wadowicach, przez trudne lata wojny, aż po Watykan, było przepełnione oddaniem Bogu, Maryi i drugiemu człowiekowi. W zamachu nie zginął, bo, jak sam mówił, Matka Boża prowadziła kulę, ale ofiarował to cierpienie za świat, za Kościół, za nas. Dlatego teraz oddajmy mu cześć i poprośmy Boga, by przyjął jego świętość jako światło dla pokoleń. Modlitwa pierwsza. Dziękczynienie za życie Jana Pawła drugiego. Boże Ojcze Miłosierdzia, dziękujemy Ci za dar życia Jana Pawła drugiego, za jego niezłomną wiarę, mądrość i pokorę, za to, że w trudnych czasach był przewodnikiem, światłem na wzburzonych wodach dziejów. Dziękujemy Ci za jego serce oddane Maryi, za słowa, które niosły nadzieję, za gesty, które łączyły narody. Niech jego przykład prowadzi nas każdego dnia. Amen. Modlitwa druga. Prośba o wstawiennictwo. Święty Janie Pawle drugi, papieżu nadziei, pokoju i miłosierdzia, Ty, który przebaczyłeś swojemu oprawcy i uczyłeś nas, że miłość silniejsza jest niż nienawiść, wstawiaj się za nami u Boga, uproś dla nas serca zdolne do przebaczenia.
do cierpliwości, do odwagi w trudnościach. Niech Twój duch nie opuszcza Kościoła, a Twoja obecność będzie żywa w naszych rodzinach. Amen. Modlitwa trzecia. O pokój na świecie. Boże pokoju, za wstawiennictwem świętego Jana Pawła drugiego błagamy Cię o pokój na całym świecie, o zjednoczenie podzielonych narodów, o zaprzestanie wojen, przemocy i nienawiści. Tak jak Jan Paweł drugi przekraczał granice, niech Twoja łaska przekroczy mury ludzkich serc. Daj nam pokój w domach, krajach, na ulicach. Daj nam pokój w sercu. Amen. Modlitwa czwarta. O wierność i świętość. Panie, Ty dałeś nam pasterza, który prowadził Kościół z miłością i stanowczością. Prosimy Cię, naucz nas być wiernymi jak On. W modlitwie, w cierpieniu, w codziennych wyborach. Święty Janie Pawle, pomóż nam nie zagubić wiary, gdy świat próbuje ją zagłuszyć. Uproś dla nas świętość. Nie jako wyjątek, ale jako drogę. Amen. Modlitwa piąta. Akt zawierzenia. Maryjo, Matko Kościoła, tak jak Jan Paweł drugi zawierzył Tobie całe swoje życie, totus tuus, cały Twój, tak i my dzisiaj zawierzamy Tobie nas samych. Zawierzamy nasze serca, nasze lęki, nasze pragnienia i codzienne trudy. Prowadź nas, jak prowadziłaś Jego, przez krzyż do światła zmartwychwstania. Amen. Dziękujemy Ci, Panie, za życie Jana Pawła drugiego, za jego przykład, jego naukę, jego cierpienie. Niech jego świętość będzie źródłem nadziei, a jego modlitwa niech wspiera nas w chwilach próby. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.